To są non serviam, wywiady niepokorne. Nie służyć dzisiaj w Polsce, zwłaszcza w polskiej polityce, to tak naprawdę znaczy iść pod prąd tym głównym, najważniejszym, jak się teraz wydaje, dla establishmentu trzeciej RP, prądom doktrynalnym, towarzyskim, biznesowym, układom, które krępują od 25 lat polską politykę, a ich istotą jest podległość Polski zachodniemu, amerykańskiemu hegemonowi. I dzisiaj w wywiadach niepokornych rozmawiamy z człowiekiem, który postanowił te wszystkie układy przeciąć i zakwestionować. Państwa i moim gościem jest dr Mateusz Piskorski, lider Zmiany.
Witam, witam Państwa serdecznie.
Mateusz, w każdym innym programie, w każdej innej medium, jak się wymienia twój ostatni tytuł polityczny, mówi się lider prokremlowskiej partii Zmiana. Nie da się inaczej tego nazwać? Dlaczego tak wszyscy identyfikują cię od razu z Władimirem Władimirowiczem Putinem?
My powinniśmy chyba wszystkie inne partie nazwać proamerykańskimi automatycznie albo proniemieckimi. Niektóre z nich przecież też miały tam liczne powiązania. Natomiast chodzi po prostu o to, że przeciwnicy prawdopodobnie nie mają żadnych argumentów albo nie są gotowi do wymiany tych argumentów z nami, do jakiejkolwiek dyskusji. I znamienna jest wypowiedź Grzegorza Schetyny na temat polskiej polityki zagranicznej, wypowiedź z lutego tego roku, kiedy on wprost powiedział, że w Polsce w sprawach polityki zagranicznej, a w szczególności wschodniej, powinna w obecnej sytuacji obowiązywać jednomyślność. Czy on wykluczył a priori wszelką dyskusję. Wszyscy ci, którzy próbują podejmować dyskusję w Polsce i niezależnie od tego, czy to jest Zmiana, czy to są inne ugrupowania, które taką dyskusję w ostatnim okresie próbowały podejmować, od razu z automatu określane są mianem agentów, agentów wpływu lub ugrupowań prokremlowskich, prorosyjskich, jakichkolwiek innych. Natomiast nie ma tej wymiany argumentów. Nad tym bolejemy, bo dzisiaj naprawdę polska demokracja w porównaniu z demokracją państw, nawet sąsiednich Unii Europejskiej, gdzie jednak jakaś debata trwa na temat definicji racji stanu, na temat tego, jaki kierunek polityki zagranicznej ma sens, jest wyjątkowo uboga. My to ubóstwo chcemy jego rozmiary nieco zmniejszyć i po to funkcjonuje Zmiana.
No, <clears throat> ta konsensualność, ona już była kiedyś, jak powiem, ćwiczona na Polakach, przede wszystkim jeśli chodzi o kwestię Unii Europejskiej. Okazało się, że skutecznie tak naprawdę. Dzisiaj nawet te formacje, które tak półgębkiem przyznają się do uniosceptyczności, czyli Ruch Narodowy na przykład, równolegle powtarzają, że na przykład, no nie wiem, tak jak mówiłem tutaj w tym studiu Marian Kowalski, chętnie by sobie powołali dodatkowych komisarzy, dodatkowo by ograniczali politykę państw suwerennych na rzecz Brukseli, a więc tak naprawdę no tutaj się udało.
Co więcej, okazuje się, że jeszcze skuteczniejsze było to, jeśli chodzi o politykę bezpieczeństwa. Kiedy wstępowała Polska do NATO, przeciw głosowali tylko posłowie naszego koła, wstrzymali się pojedynczy posłowie Lewicy.
Dwaj.
Dzisiaj opowiedzenie się za wystąpieniem Polski z NATO no jest traktowane już jako synonim zdrady narodowej.
Jako synonim zdrady narodowej po prostu nie mieści się w logice aktualnych elit zerwanie z tą zasadą podporządkowania, do której one bardzo przywykły. I ja zresztą podkreślam wielokrotnie ten fakt, że wielu z przedstawicieli tych elit też wywodzi się jeszcze z systemu poprzedniego, gdzie byli nauczeni podległości wobec wschodniego sąsiada, z którym dzisiaj się nas oskarża, że my tak blisko współpracujemy. No ale my nie zapraszamy i nigdy by nam do głowy nie przyszło zapraszanie wojsk Federacji Rosyjskiej, Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej do Polski. To kompletny absurd. A oni wprost, wszemi wobec, ustami choćby ministra Siemoniaka, wicepremiera polskiego rządu, proszą wojska amerykańskie o stacjonowanie na terytorium Rzeczypospolitej. No to jest taki precedens, bo nawet, szczerze mówiąc, mimo że wówczas istniało uzasadnienie geopolityczne w postaci obrony ziem odzyskanych, to o ile wiem, w tak bezpośredni sposób nawet komuniści po II wojnie światowej nie prosili towarzyszy radzieckich o lokowanie swoich baz na naszym terytorium. Więc doszliśmy do etapu tak głęboko, głęboko osadzonej mentalności i logiki podporządkowania u tych ludzi, że oni już poza tą logikę nie potrafią wykraczać. W żaden sposób poza nią wykroczyć nie mogą. Dogmatem polskiej polityki jest oczywiście sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Kto łamie w jakikolwiek sposób ten dogmat, bo ja zwracam uwagę, że ten dogmat można łamać zarówno mówiąc o dobrych relacjach z Rosją, jak i o dobrych relacjach z Chinami, jak i o dobrych relacjach nawet z Niemcami w pewnym okresie. Pamiętamy sprzed 10 lat sytuację, kiedy polskie elity polityczne wbrew Europie tak naprawdę brały udział w awanturze irackiej Stanów Zjednoczonych, stawiając się okoniem zarówno Francji, wówczas Jacques'a Chiraca, prezydenta Jacques'a Chiraca, jak i Niemcom Gerharda Schrödera. Więc generalnie wyjście poza ten dogmat NATO jako gwarant naszego bezpieczeństwa, tylko zawsze pytamy bezpieczeństwa przed kim, przed jakimi zagrożeniami, ci politycy nie są w stanie w sposób racjonalny myśleć. I podkreślam, w odróżnieniu od polskiego społeczeństwa, bo ostatnie badania opinii publicznej wskazują w bardzo wyraźny sposób, że w Polsce większość z tych przebadanych, którzy udzielili odpowiedzi na jednej z pracowni badania opinii publicznej, 35% uważa, że obecność Polski w NATO zwiększa poziom naszego zagrożenia. Czyli jesteśmy bardziej zagrożeni, mając wojska amerykańskie na naszym terenie, będąc członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. 31% ma opinię przeciwną, a pozostali nie mają w tej sprawie zdania. I widać wyraźnie, że społeczeństwo rozumuje w dużo bardziej racjonalnych kategoriach.
próbuje poszukiwać tej polskiego interesu narodowego, najlepszej drogi do jego realizacji, a te elity oderwane są całkowicie od rzeczywistości i od takiej już elementarnej logiki na poziomie podstawowym.
Czy fakt, że mamy społeczeństwo bystrzejsze od polityków, mimo wszystko jest jednak pocieszający? Natomiast no, to, że porządzących, zwłaszcza w tych głównych formacjach, nie mamy się czego spodziewać, no to jest oczywiste i 25 lat nas przyzwyczaiło do tego. Ale charakterystyczne jest to, że to, o czym ty mówisz, dotyka też tych formacji, które czy lubią się prezentować jako no, stojące trochę na uboczu establishmentu, czy też takie, z którymi niektórzy wyborcy jeszcze próbują wiązać jakieś nadzieje. No bo kiedy mówimy o wojskach NATO w Polsce i o ustawieniu celowników Iskanderów stojących w Królewcu wprost na polskie miasto, no to Adam Jarubas przebił niedawno wszystkich, domagając się wojsk natowskich w Białej Podlaskiej. Nie wiem, czy Adam Jarubas zdaje sobie sprawę, że lądowanie tam na tym lotnisku trawiastym obiektów wojskowych musiałoby się odbywać nad Białorusi, co z pewnością ucieszyłoby tamtejsze Wojska Obrony Powietrznej kraju. Janusz Palikot, który już na samym początku kryzysu ukraińskiego zaczął opowiadać o wprowadzaniu wojsk NATO na Ukrainę, no dzisiaj już tylko eskaluje swoje dotychczasowe pomysły. A Leszek Miller, który zachowuje wiele przytomności umysłu, jeśli na przykład chodzi o zagrożenie banderowskie na Ukrainie, no to w czasach, kiedy sam był premierem, był tym politykiem polskim, który właśnie najsilniej chyba przytroczył politykę polską do rydwanu bojowego Waszyngtonu. On symbolicznie rehabilitował Kuklińskiego, on symbolicznie prowadzał nas do NATO i on rozgrzeszał i parafował wszystkie te awantury międzynarodowe. A więc tak naprawdę doszukiwanie się różnic nawet na marginesie establishmentu, czyli wśród ludowców, palikotowców czy eseldowców, no niestety skazane jest na niepowodzenie. Czym zmiana różni się od tych formacji?
Wszystkie wymienione przez Ciebie formacje to jest taka jedna wielofrakcyjna partia wojny. Partia wojny występująca pod różnymi szyldami, w różnych odcieniach. Niektórzy mówią o wojskach amerykańskich, inni mówią o zwiększeniu obecności NATO w Polsce, jeszcze inni proponują wysłanie wojsk na Ukrainie, a jeszcze inni mówią o tym, że należy wysłać tam tylko broń. Czyli to są po prostu frakcje tak naprawdę jednej wielkiej partii wojny, która dąży do konfrontacji militarnej w Europie, dąży do realizacji, to podkreślam, planu zarysowanego w Waszyngtonie. I to już nie jest teoria spiskowa. Od kilku dni to nie jest już mój wymysł i wymysł ludzi, zmiany ludzi z nami się zgadzających. My wprawdzie to mówiliśmy od dłuższego czasu, ale dosłownie tydzień temu ukazał się znakomity, nagrany wykład George'a Friedmana, znanego w Polsce autora książki Następne 100 lat, szefa ośrodka analitycznego Stratfor, jednego z wiodących analityków amerykańskich spraw międzynarodowych, który wyznacza trendy pewne w myśleniu o polityce zagranicznej Stanów Zjednoczonych. I Friedman mówi otwarcie, że nam powinno zależeć, nam Amerykanom, mówi o Amerykanach, na rozpętaniu jak największej liczby konfliktów zbrojnych na wielkiej przestrzeni eurazjatyckiej, czyli zarówno, powiedzmy, pisze tam i mówi o Chinach i otoczeniu Chin, jak i o otoczeniu Rosji, ale też wspomina o tym, że Unia Europejska jako taka i Europa jest jednym z potencjalnych przeciwników geopolitycznych Stanów Zjednoczonych. Gdyby się wyemancypowała spod ich wpływów, pozbyła ich baz wojskowych, nie podpisywała traktatu o wolnym handlu i partnerstwie inwestycyjnym ze Stanami Zjednoczonymi itd. Czyli otwarcie elity amerykańskie dzisiaj przyznają, że realizują pewien określony plan. W tym kontekście wszystkie polskie partie polityczne należące do tej jednej wielkiej partii wojny, wszystkie frakcje tej partii wojny, to są ugrupowania realizujące interes Stanów Zjednoczonych Ameryki w naszym przekonaniu, a zmiana mówi, że powinniśmy się zastanowić, nie mamy tak naprawdę od razu gotowych recept na wszystkie problemy i bolączki naszej polityki, polityki polskiej, ale że powinniśmy się zastanowić i podjąć rzeczową dyskusję na temat tego, jakie sojusze, z kim, w imię jakich celów Polska powinna realizować i podejmować. Naszym pierwszym podstawowym założeniem jest przywrócenie racjonalizmu i zdrowego rozsądku w polityce zagranicznej. Jak zapytano mnie kiedyś, co by się stało, gdyby Zmiana wygrała wybory i gdzie pojechałby premier z ramienia Zmiany z pierwszą wizytą zagraniczną, to ja odpowiedziałem, że tam, gdzie byłby interes do załatwienia w danej chwili. Polityka jest dynamiczna, rzeczywistość międzynarodowa jeszcze bardziej w ostatnich czasach. W związku z tym nie powinniśmy kierować się żadnymi dogmatami czy uprzedzeniami, tylko załatwiać polskie interesy ekonomiczne. Polska polityka zagraniczna powinna stanowić funkcję realizacji polityki celów w polityce gospodarczej i w polityce społecznej, co za tym idzie, czyli tworzenia nowych miejsc pracy, czyli stymulowania eksportu. Więc mówimy o racjonalizacji i ekonomizacji polityki zewnętrznej Polski. To nas różni od wszystkich innych. Nie mówimy o banialukach na temat szerzenia praw człowieka i demokracji rakietami Tomahawk, jak mówią to nasi amerykańscy partnerzy. Nie mówimy o jakiejś misji cywilizacyjnej na wschodzie mającej polegać na zatrzymywaniu barbarzyńskiej Rosji. Notabene z punktu widzenia cywilizacyjnego dużo bardziej barbarzyńskie są dzisiaj hordy neobanderowców mordujące ludzi w Donbasie. Ja sobie nawet kiedyś pozwoliłem na taką uwagę, że to dzisiaj ci tak zwani separatyści odsądzani od czci i wiary bronią cywilizacji europejskiej w pewnym sensie, bronią cywilizacji zachodniej, bo występują przeciwko takiej najdzikszej biologistycznej formie nacjonalizmu, rasistowskiego nacjonalizmu ukraińskiego, formie, która bardzo mocno przypomina nazizm niemiecki. Więc zmiana tym się różni, że po prostu mówi o tym, usiądźmy i dyskutujmy. Dyskutujmy o możliwościach partnerstwa z naszymi wschodnimi sąsiadami, handlu przede wszystkim z nimi. Dyskutujmy też o możliwościach rozwoju dobrych relacji z Chinami, wschodzącą potęgą gospodarczą tego świata, z Chinami, które w grudniu ubiegłego roku ogłosiły zresztą wielki plan otwarcia się na kraje Europy Środkowej. I nie myślmy, że nie ma alternatywy wobec hegemonii Stanów Zjednoczonych na świecie. I to jest główny punkt, który nas wszystkich zjednoczył. Rzeczywiście ta Geopolityka, ta orientacja w sprawach międzynarodowych determinuje wszystkie inne problemy związane z polityką wewnętrzną, bo jeśli nie rozwiążemy tych podstawowych dylematów dotyczących członkostwa Polski w różnych organizacjach międzynarodowych, w różnych sojuszach, to nie uda nam się, jesteśmy dzisiaj zblokowani pewnym gorsetem przepisów, norm i zobowiązań, nie uda nam się doprowadzić do zasadniczych reform w życiu wewnętrznym, gospodarczym i społecznym Polski.
No właśnie odniesienie do tej sytuacji wewnętrznej, do tych tak zwanych reform, które zachodziły przez ostatnie ćwierćwiecze, to jest druga kwestia, która z jednej strony łączy cały establishment w Polsce, a z drugiej strony no, każe jakąkolwiek rozsądną czy racjonalną alternatywę sytuować przeciw całkowicie tej wizji. Tu przede wszystkim chodzi o podejście transformacji ekonomicznej na zasadzie, no cóż stało się. No cóż stało się przez 25 lat, przemiany odbywały się w różnym tempie, ale w jedną stronę. I tak naprawdę programy czy pomysły na jakiekolwiek prowadzenie polityki gospodarczej dzisiaj różnią się tylko tym, że za rozkradzenie paru bilionów majątku narodowego SLD proponuje po 400 zł na głowę odszkodowania za Balcerowicza, a opozycja rzekomo neoliberalna, czy rzekoma opozycja neoliberalna opowiada, że no trudno stało się, ale własność jest przecież święta. Oczywiście ta własność, którą już ktoś kiedyś zdążył nam ukraść. I tu jest pewien fundament. No, takim słowem, którego się zmiana również nie boi, jest nacjonalizacja.
Właściwie byłoby powiedzieć renacjonalizacja, bo my nie zabieramy i nie głosimy potrzeby zabrania komuś majątku prywatnego, którego on sam się dorobił własną ciężką pracą i inwestowaniem przez lata. My domagamy się renacjonalizacji tych sektorów polskiej gospodarki, tych zakładów pracy, które zostały sprywatyzowane metodą oszustwa. Dlaczego oszustwa? Ja przypomnę tylko, że w Polsce niestety dominowała w szczególności zarządów niesławnej pamięci Jerzego Buzka i Leszka Balcerowicza, tego tandemu, czyli rządów AWS-UW w latach 97-2001, ale też wszystkich innych pozostałych, które może w nieco mniejszym stopniu i natężeniu ten program prywatyzacji prowadziły. Prywatyzacja poprzez inwestora strategicznego. Znajdowano inwestora strategicznego. Notabene bardzo często ten inwestor strategiczny był podmiotem państwowym, tylko że zagranicznym. I to u nas nazywano prywatyzacją, jak w przypadku telekomunikacji choćby. Więc dochodziło do tego, że ten inwestor strategiczny oczywiście prywatyzując, biorąc udział w prywatyzacji, podpisywał cały szereg zobowiązań. Zobowiązań dotyczących zachowania liczby miejsc pracy lub tworzenia nawet nowych, poziomu inwestycji w zakład pracy, średnio i długookresowych planów rozwoju tego zakładu pracy. W naszym przekonaniu w jakichś 90% przypadków ci inwestorzy strategiczni stwierdzili, że te ich zobowiązania warte są mniej niż papier, na którym zostały wydrukowane. I one kompletnie nie są przestrzegane. I to powinno stanowić podstawę do podjęcia decyzji renacjonalizacyjnej. W każdym z takich przypadków renacjonalizacji, w większości przypadków bez odszkodowania. Renacjonalizacja czasami polegałaby wyłącznie na jakiejś formie wymuszenia rekompensaty od takiego inwestora strategicznego, bo bardzo często na tych terenach, które niegdyś zajmowały fabryki i zakłady pracy, dzisiaj są hipermarkety albo wielkie parkingi czy centra handlowe w otoczeniu tych parkingów. No tak naprawdę chodzi o to, żeby dokonać nie tylko oceny tych procesów patologicznych odbywających się w latach 90., bo wszyscy, takich ocen było wiele w Polsce. Ja się zgadzam, że funkcjonowali w Polsce i nadal funkcjonują ekonomiści wybitni, którzy o tym mówią, piszą. Profesor Grzegorz Kołodko, który ma swoją ocenę, mówi o tym, że mieliśmy tak zwany szok bez terapii, a nie terapię szokową w latach 90. prowadzoną przez Balcerowicza. Profesor Poznański, profesor Żyżyński w niektórych momentach. No, bardzo wielu analityków, którzy wspominało o tym, ekonomistów, którzy wspominało o patologiach polskiej prywatyzacji. Profesor Tittenbrun, który pisał w znakomitej książce Meandry polskiej prywatyzacji z deszczu pod rynnę, opisywał konkretne przypadki, studiował te przypadki prywatyzacji polskich zakładów pracy. I kiedyś w 2005 roku była nawet partia polityczna, nie będziemy jej robić reklamy, ona wygrała wybory wtedy. Między innymi pod hasłem powołania Komisji Prawdy i Sprawiedliwości. Ta Komisja Prawdy i Sprawiedliwości w Sejmie miałaby ocenić poszczególne przypadki i procedury prywatyzacyjne pod kątem ich zgodności z prawem. Tylko jaki z tego wniosek? No nie wyciągano by żadnych wniosków i ta ówczesna partia rządząca, ona nawet, zresztą szczerze mówiąc, mając większość w parlamencie, zablokowała samo powstanie tej komisji, którą obiecywała jeszcze w czasie kampanii wyborczej. Pewnie teraz też będzie obiecywała bardzo wiele przed kampanią, przed wyborami. I nawet sam ten projekt Komisji Prawdy i Sprawiedliwości nie zakładał konsekwencji. On mówił, no dobra, zbadajmy rzeczywistość, zbadajmy patologię, ujawnijmy je, no i co dalej? I Zmiana jest chyba pierwszym ugrupowaniem na polskiej scenie politycznej, która mówi, że przestępstwa i oszustwa powinny mieć konsekwencje. Tą konsekwencją w wypadku prywatyzacji jest renacjonalizacja majątku zagrabionego, rozprzedanego w wyniku prostego oszustwa, bo załogi choćby tych zakładów pracy zgadzały się na prywatyzację z udziałem inwestora strategicznego wyłącznie po uważnej lekturze owych zobowiązań i gwarancji inwestora. W innym wypadku nie byłoby żadnej prywatyzacji. Skoro było oszustwo, oznacza, że było to przestępstwo, była to manipulacja, wyciągnijmy z tego po prostu wnioski. Ja jeszcze jedną rzecz chcę podkreślić, że to nie jest tak, że Zmiana mówi o tym, że my będziemy z karabinami Kałasznikowa zajmować zakłady pracy i w ten sposób dokonywać ekspropriacji i renacjonalizacji zakładów. My mówimy o tym, że to można zrobić w sposób bardzo cywilizowany, tak jak niedawno to miało miejsce na Słowacji choćby, gdzie tamtejszy premier Robert Fico bez odszkodowania, podkreślam, zrenacjonalizował elektrownię.
Świetny przykład, znakomity przykład zakładu użyteczności publicznej zrenacjonalizowane w majestacie nawet tego gorsetu prawa Unii Europejskiej. Zwróćmy uwagę, że on nie jest oskarżany akurat w tej sprawie przez Komisję Europejską o naruszenie standardów Unii. Czy udało się to w sposób prawny tak sformułować, żeby było to zgodne zarówno z polityką, tym gorsetem brukselskim, jak i z gorsetem Światowej Organizacji Handlu choćby. Można, potrzebni są do tego prawnicy, potrzebna jest do tego analiza właśnie takich przypadków jak przypadek słowacki i naszym zdaniem trzeba.
I to jest jedna z kolejnych kwestii, w której społeczeństwo polskie jest mądrzejsze od swoich politycznych przewodników, dlatego że bez tytułów eksperckich i bez deklaracji politycznych wystarczy przejść się po Lublinie, patrząc na zgliszcza LZNS-u, Protektora, Odlewni, popatrzeć, gdzie co zostało po meblach w Zamościu czy w Chełmie, po zakładach skórzanych w Chełmie, zakładach mięsnych w Zamościu i szeregu innych tego typu fabryk, które zostały rzeczywiście zniszczone i nikt, ale to absolutnie nikt za to nie odpowiedział. Ale kiedy mówimy o mądrości zwykłych ludzi, no to dzisiaj też spotkaliśmy się właśnie dlatego, że zwykli Polacy są mądrzejsi od swoich przywódców i dzisiaj zwykli Polacy przyszli razem z nami oboma pod konsulat ukraiński we Lwowie zaprotestować przeciwko przysłaniu nam tutaj banderowca, ślusarza, polityka formacji Swoboda w postaci wyjątkowo obmierzłej i obrzydliwej pana konsula Wasyla Pawluka. Lało jak z cebra, wiało strasznie, ale ludzie byli zdeterminowani.
Dla mnie ta pikieta była niezwykle cenną inicjatywą i jestem pełen uznania dla Ciebie, dla innych organizatorów tej pikiety. Też dlatego, że mieliśmy okazję tam spotkać ludzi, konkretnie jeden człowiek, który występował, zabierał głos, który był świadkiem konsekwencji wydarzeń i dzieł, do jakich prowadził ukraiński nacjonalizm w okresie rzezi wołyńskiej. Jeśli możesz przypomnieć nazwisko tego pana.
Pan Wiechnik, Pan Stefan Wiechnik, tak.
Tak.
Gościliśmy go tutaj zresztą w tym czasie w programie, opowiadał nam o tym.
Otóż tak, no, ten człowiek nam, ludziom dużo młodszym, był w stanie opowiedzieć jako świadek naoczny tego, co działo się na polskich kresach wschodnich, na terytorium obecnej Ukrainy w okresie rzezi wołyńskiej. Czym jest ukraiński nacjonalizm? I to nie jest tak, że ten nacjonalizm ukraiński można porównywać w jakimkolwiek stopniu do wielu różnych innych nacjonalizmów europejskich. Większość nacjonalizmów europejskich, w tym nacjonalizm czy idea narodowa w Polsce, miała zupełnie inny profil, były raczej oparte na dążeniu do obrony kultury, do obrony pewnej formacji cywilizacyjnej, a nie były biologistycznym rasizmem. Nie były zbliżone w swojej formule do niemieckiego nazizmu. A w tym wypadku z taką właśnie formułą nacjonalizmu na Ukrainie mieliśmy do czynienia i to, że dzisiaj przyjeżdża tutaj do Lublina, do Was pan Pawluk, Oznacza to, że władze ukraińskie nie mają żadnych hamulców przed zachowywaniem się, którego nie dopuściłyby się żadne władze jakiegokolwiek innego kraju z krajów Unii Europejskiej, czy w ogóle świata, podejrzewam. No przecież zastanówmy się, gdyby do konsulatu czy do ambasady niemieckiej przyjechał pan neonazista z, załóżmy, partii NPD, Narodowo-Demokratycznej Partii Niemiec, no to chyba wszyscy czulibyśmy, że jest coś nie tak. Problem polega na tym, że wielomiesięczna, wieloletnia już w zasadzie akcja i kampania wybielania banderowców, wybielania tego zezwierzęconego nacjonalizmu ukraińskiego, prowadzona, co ciekawe, przez media liberalne. Ja pierwszy raz obserwowałem sytuację ze zdziwieniem, kiedy w ciągu ostatnich miesięcy w kwestiach oceny banderowskiego nacjonalizmu zgadzały się dwie gazety, Polska i Wyborcza. Zawsze stojące teoretycznie wcześniej na antypodach w większości spraw. Oni się piszą jednym głosem. Piszą, że w zasadzie to nie jest problem. Piszą, że w zasadzie trzeba tych biednych Ukraińców zrozumieć. Jedni posługują się koncepcją tego, że UPA i OUN to były formacje antykolonialne, narodowo-wyzwoleńcze, mówię o liberałach, a drudzy ci tak zwani prawicowcy, którzy również gloryfikują UPA i OUN, posługują się retoryką jeszcze bardziej prostą niż budowa cepa, bo oni mówią o tym, że tak naprawdę no to myśmy przecież ramię w ramię, wypaczałem całkowicie fakty historyczne, ramię w ramię walczyli z tymi wrednymi bolszewikami i sowietami, razem z Ukraińcami, z nacjonalistami ukraińskimi. Wszyscy oni dodatkowo sprawiają, że jakikolwiek protest przeciwko banderowcom, przeciwko gloryfikowaniu UPA, negowaniu zbrodni wołyńskiej jest uznawany za protest antyukraiński. A ja podkreślam, że my stajemy jako Zmiana, chyba czujesz podobnie w tej sprawie, my stajemy w obronie dobrego imienia Ukraińców tak naprawdę. Bo podkreślamy, że nie chcemy, żeby takie indywiduum robiło złą markę Ukrainie. Wierzymy, że większość Ukraińców to nie są banderowcy czy neobanderowcy. Wierzymy, że jest tam bardzo wielu rozsądnych ludzi, którzy w tej chwili mają dość, są wycofani, często zastraszeni i steroryzowani przez obecne władze i obecną tam poprawność polityczną, tą banderowską poprawność polityczną. I wierzymy, że nie wolno absolutnie Ukraińców jako narodu utożsamiać z banderowcami, z nacjonalistami. A pan Pawluk zrobi bardzo złą robotę wizerunkową narodowi, społeczeństwu ukraińskiemu, państwu ukraińskiemu. A mam taką cichą nadzieję, trochę przewrotną, że pan Pawluk zrobi bardzo dobrą robotę dla sprawy uświadomienia Polakom tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Ja bardzo życzę Lublinianom i mieszkańcom całego regionu, żeby tego pana w odpowiedni sposób witali, i spotykali podczas różnego rodzaju oficjalnych uroczystości, na których on się będzie pojawiał. I tu nawet już w moim przekonaniu warto by było zaapelować do wszystkich samorządowców, którzy mają wiele oleju w głowie i często wcale nie są do tego stopnia zależni od polityki centralnej swoich partii, mogą sobie na jakąś dozę niezależnych opinii pozwolić, żeby tego pana po prostu bojkotowali, otoczyli ostracyzmem tutaj w Lublinie, żeby ten pan poza konsulat nie wychylał nosa, żeby tam pan nie był zapraszany na żadne uroczystości oficjalne organizowane przez władze samorządowe polskie tu w regionie, na Lubelszczyźnie. I żeby za jakiś czas on po prostu stwierdził, że jednak źle trafił i musi stąd wyjechać. Tego życzę Lublinianom, tego życzę Lubelszczyźnie, tego życzę też Ukrainie tak naprawdę, Ukraińcom jako narodowi, który pewnie nie chciałby być z tym indywiduum utożsamiany w Polsce.
No, w imieniu mieszkańców Lubelszczyzny, lublin.com.pl, Niezależny Lublin przyjmują w takim razie Twoje życzenia i mam nadzieję, relacja z dzisiejszej pikiety już niedługo będzie dostępna też na naszych stronach internetowych. A mam nadzieję, że pan konsul Pawluk przez swoją, miejmy nadzieję, krótką karierę dyplomatyczną w Polsce jeszcze nie raz się z nami spotka, jeszcze nie raz przypomnimy mu, co w Polsce, na Lubelszczyźnie myśli się o banderyzmie, myśli się o ukraińskim szowinizmie i jak staramy się chronić tu nas, naszych rodaków przed zagrożeniem, wojną, zagrożeniem szowinizmem, które niosą ze sobą banderowcy. Proszę Państwa, to były rozmowy niepokorne. Non serviam. Naszym gościem był dr Mateusz Piskorski. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
A my spotykamy się nietypowo, bo kolejny odcinek naszego programu już jutro, więc nie czekajcie do piątku, już jutro włączcie komputer, oglądajcie Niezależny Lublin, lublin.com.pl. Dziękuję Państwu, Konrad Rękas. Do zobaczenia.